Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Wiem, że długo się nie widzieliśmy, ale postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby w najbliższym czasie filmy pojawiały się regularnie. Trzymajcie za mnie kciuki. Na moim kanale vlogowym wystartował vlogowy lipiec. Vlogowałam cały czerwiec, teraz mam w planach vlogować cały lipiec, więc dlatego też z filmami kosmetycznymi był malutki problem, ale liczę, że teraz się jakoś uda mi zorganizować i że filmy będą się pojawiać właśnie częściej. Mam w planach dwa filmy w tygodniu, wtorki i czwartki o osiemnastej. Co z tego wyjdzie, zobaczymy, ale trzymajcie kciuki. Dzisiaj weźcie sobie coś do picia, do jedzenia. Ja mam kawę. Nie pytajcie czemu z łyżeczką, zawsze tak piję. Kiedyś sobie wybiję pewnie oko, ale no, nieważne. W każdym razie weźcie sobie właśnie coś do jedzenia, do picia i dzisiaj przyszykujcie się razem ze mną. Zapraszam Was na Get Ready With Me. Dzisiaj naprawdę u nas jest bardzo wysoka temperatura, grubo ponad trzydzieści stopni. Przyznam Wam się szczerze, że nie lubię takich upałów, staram się jakoś z nimi radzić. Więcej pokazuję Wam oczywiście we vlogach, więc możecie jakieś moje triki na upał patrzeć właśnie na moim kanale vlogowym. A dzisiaj szybki, naprawdę ekspresowy makijaż, właśnie kiedy muszę się pomalować, kiedy gdzieś wychodzę, chcę wyglądać dobrze, chcę się czuć dobrze. Tak jak teraz wyglądam, czuję się bardzo dobrze, nie mam z tym problemu, że jestem bez makijażu, natomiast w makijażu czuję się jeszcze lepiej i dzisiaj zróbmy sobie właśnie taki typowo makijaż letni na upały. Będzie naprawdę minimum kosmetyków, bo staram się jak najmniejszej ilości właśnie w takie upały kosmetyków używać. Nie mam takiej potrzeby. Najważniejszy jest dla mnie oczywiście filtr do twarzy. Ostatnio zakupiłam sobie Bioderma, Bioderma, czytajcie jak chcecie, Photoderm Nude Touch pięćdziesiąt plus i to jest filtr, którego teraz używam codziennie. Ja nie używam już żadnych podkładów obecnie na takie upały, tylko właśnie ten filtr, że on ma kolor, on dodatkowo właśnie ładnie ulice, ujednolica kolor mojej twarzy, że tak naprawdę już nie mam potrzeby, żeby używać podkładu. Jedynie właśnie przykrywam sobie jakieś pojedyncze wypryski i moje cienie duże pod oczami korektorem, a tak nic więcej oprócz właśnie tego filtru i korektora na twarz nie nakładam, nie mam po prostu potrzeby w lato nakładać podkładu. No chyba że naprawdę nagrywam jakiś film stacjonarny, a moja twarz nie wygląda za dobrze, to wtedy rzeczywiście jakiś bardzo lekki podkład nałożę, ale ogólnie na co dzień nie używam, nie mam takiej potrzeby. Jeśli chodzi o ten filtr, bardzo dobrze mi się sprawdza, to jest pięćdziesiątka, nakładam, tak jak mówię, codziennie. Moja skóra się delikatnie opaliła, ale nie mocno, więc uważam, że ta ochrona jest tutaj naprawdę bardzo dobra. Plusem jest dla mnie również to, że ma kolor.
że właśnie może nam dodatkowo zastępować na przykład krem B B. Natomiast minus, jaki widzę, to to, że tutaj jest po prostu otwór. Minusem jest też to, że to opakowanie jest trochę ciężko zgnieść, więc przypuszczam, że pod koniec będzie problem, żeby ten produkt wydostać. Natomiast sam produkt w sobie jak na razie bardzo mi się podoba. Pewnie jeszcze nie, nie raz usłyszycie właśnie o tym filtrze w moich vlogach, więc na razie jestem bardzo zadowolona. No i właśnie tak prezentuje się cera po nałożeniu tego filtru. Ja na resztę ciała nakładam inny filtr, ten tylko oczywiście na twarz. Następnie wykańczam korektor z Too Faced Born This Way. To jest korektor, który już dawno temu Wam testowałam na kanale. Niemiłosiernie wchodzi w zmarszczki, trzeba go porządnie utrwalać i to dosyć szybko. Ja teraz po-, pozbywam się kosmetyków, których po prostu nie używam zbyt często, więc sięgam właśnie po nie teraz zdecydowanie częściej, chcę je zużyć i już do nich nie wrócić. Więc ten korektor właśnie do zużycia jest jako pierwszy na mojej liście. Więc nakładam sobie właśnie pod oczy i tak jak mówię, potem trzeba będzie go bardzo porządnie utrwalić, bo on dziad niestety wchodzi bardzo w zmarszczki. Ja nie mam jakichś bardzo dużych zmarszczek, natomiast mimo wszystko widać, że ten korektor bardzo nieładnie się pod okiem mi zbiera, więc ja ogólnie za taką cenę uważam, że to jest przegięcie, to co ten korektor robi. I w ogóle słyszałam dużo opinii, że wiele dziewczyn tak ma, więc no cóż, taki jego chyba urok. Puder, którego obecnie używam, jest to Rimmel Match Perfection. Tu ja mam końcóweczkę tego pudru. Mój kolor to jest zero zero jeden Transparent. Nie przepadam za tym pudrem, chociaż na tym filtrze bardzo ładnie wygląda. Natomiast jeżeli nało-, nakładam go na jakiś podkład, to mimo wszystko bardzo, bardzo szybko się świecę. Musiałabym się w ciągu dnia podprawiać. U mnie, u mnie ten puder niestety bardzo krótko się utrzymuje właśnie na kremach B B i na podkładach. Musiałabym go często poprawiać. Teraz nakładam tylko na okolice tutaj wokół oka, bo jeszcze będę nakładać, e, taki bardzo kryjący korektor, bo niestety coś jeszcze, jakieś pozostałości po ostatnich moich pryszczach zostały, więc zaraz sobie je zakryjemy. Więc na razie puder tylko tutaj na okolice wokół oka, żeby właśnie ten nieszczęsny korektor z Too Faced utrwalić. I teraz kolejny produkt, który wykańczam, jest to Rimmel Lasting Finish, taki bardzo kremowy korektor, taki wręcz kamuflaż. Całkiem ładnie sobie radzi, widzicie, tu u mnie już totalna końcówka. Teraz w tym roku postanowiłam, że nie będę tylko kupować, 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 tylko właśnie będę zużywać to, co mam, żeby moją ko-, kolekcję kosmetyków trochę uszczuplić, bo zdecydowanie mam tego wszystkiego za dużo. Więc sobie zużywam właśnie takie produkty, takie niedobitki, które mi się jeszcze <laughs> ostały, właśnie takie resztki, więc dlatego też po ten kamuflaż sięgnęłam.
Que brinda la vida y que nos hace Tan feliz, sé que tú quieres conmigo.
I teraz przypudruję sobie jeszcze delikatnie policzki, ale naprawdę bardzo delikatnie i troszkę mocniej strefę T. Przejdźmy do brwi. Tutaj Was nie zdziwię, te co oglądają mnie od dawna wiecie, że uwielbiam kredkę z Catrice. Yy, Eyebrow Stylist, chyba tak. U mnie zostawała taka końcóweczka i na pewno ją sobie kolejną odkupię. To już będzie moja chyba dziesiąta, jak nie jeszcze któraś z kolei kredka. Ja po nią zawsze sięgam, kiedy chcę mieć pewność, że moje brwi będą wyglądać dobrze. Ostatnio używałam bardzo często pomady z Maybelline, natomiast jednak przy pomadzie nie do końca się czuję pewnie. Czasami mam wrażenie, że moje brwi są zbyt takie wyrysowane, ja jednak wolę bardziej taki naturalny efekt. Poza tym właśnie zawsze się boję, że gdzieś się tam maznę, że ta pomada nie będzie wyglądać dobrze na moich brwiach po całym dniu. Natomiast przy tej kredce nie mam z tym problemu. Więc jak chcę mieć pewność, żeby brwi wyglądały dobrze, to właśnie sięgam zawsze po tą kredkę z Catrice.
Sin pena, ven, sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todo eso.
Teraz na twarz odrobinę produktów do konturowania. Ja jednak z samym filtrem i odrobiną pudru czuję się trochę dziwnie, jak jestem taka właśnie płaska, więc wracam do mojej palety The Basic Moment od Zoeva. To też jest produkt, który bym już bardzo, bardzo chciała zużyć, mimo że ją lubię, to jednak widzicie, zostało mi bronzera i rozświetlacza niewiele, więc chciałabym w najbliższym czasie ją wykończyć. A na policzki Alterra taki naturalny róż, który też mam na totalnym wykończeniu. To jest kolor zero jeden Natural Rose. O, zobaczcie. Więc to są produkty, które obecnie mam na tapecie i chciałabym je zużyć w najbliższym czasie.
No, te subo el pecho y te derrito el cono. En mis historias siempre te menciono. Pa' esa reina necesito un trono. Sin F X, mami, yo te entono. Con esos besos, chica, me emocionó. Con tu cuerpo y tu nivel.
Całą moją twarz teraz psikuję sobie mgiełką taką Pro Studio Fixing Spray od Freedom, żeby zdjąć pudrowość, żeby troszeczkę utrwalić ten makijaż, dodać takiej świeżości, lekkości. Ok. No i ostatnie dwa kroki, oczy i usta. Jeśli chodzi o oczy, ostatnio gustuję w rozświetlaczu. On ma przepiękny kolor, to jest takie jakby złoto, trochę miedź, trochę taki rose gold. I to jest właśnie rozświetlacz do twarzy, Baked Highlighter w kolorze Bronze Lights. On był w kalendarzu adwentowym w tamtym roku właśnie marki Revolution. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Ja, że nie lubię właśnie e, takich produktów na twarz, wolę właśnie takie typowo złote rozświetlacze.
E, bez żadnych takich innych kolorów typu brązy, róże, niebieski, nie daj Boże, to nie są moje kolory, więc używam po prostu tego rozświetlacza jako cienia do powiek. O, tu mam pędzelek. Więc taką odrobinę na całą powiekę, żeby dodać sobie właśnie rozświetlenia, fajnie oko e, otworzyć. Takie złocisto właśnie miedziane kolory są moim zdaniem idealne dla, na lato. Pięknie oko wygląda. Na razie nakładam tak, potem sobie jeszcze rozetrę. I teraz taki puchaty pędzelek delikatnie tutaj rozcieram załamanie. Nie jest to nie wiadomo jak skomplikowany makijaż, on jest mega prosty moim zdaniem. Dodatkowo ma dużo rozświetlenia, co moim zdaniem latem wygląda fajnie i używamy naprawdę niewielkiej ilości kosmetyków, bo latem tego moim zdaniem nie potrzebujemy, szczególnie jak są upały. Lepiej, żeby nam nic z buzi nie spływało, żeby makijaż wyglądał dobrze, więc moim zdaniem warto stawiać na właśnie minimum produktów. Oczy tuszuję sobie mm, tuszem Catrice Iconista, to jest też tusz, który ostatnio bez przerwy używam, bo daje przepiękny efekt na rzęsach. Po prostu wachlarz rzęs, ma dosyć taką specyficzną szczoteczkę, ale naprawdę daje ładny efekt. I to jest cały mój makijaż oka. Na usta nałożę dzisiaj pomadkę. Wróciłam do Million Dollar Lips od Wibo w kolorze pięć. Dzisiaj sobie nałożę tą pomadkę, ale bądźmy szczerzy, ja na co dzień niestety o nakładaniu pomadek zazwyczaj nie pamiętam. Chyba że nagrywam vloga i nagle mnie coś olśni, że o, nałożę. Natomiast <laughs> zazwyczaj nie pamiętam o nakładaniu pomadek na co dzień, jak też nie vloguję, to nie mam potrzeby nakładania. Dzisiaj akurat Wibo, ale na co dzień raczej stawiałabym na wersję bez pomadki.
Ese party, no lo hacías despacito, no eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermoso y con timidez me gusta.
I to, kochani, na tyle. Cały mój makijaż na letnie, takie naprawdę gorące dni. Jeżeli nie mam potrzeby, to nie maluję się w ogóle. Jeżeli muszę, to właśnie zazwyczaj możecie u mnie na vlogach widzieć właśnie ten makijaż. Bardzo szybki, prosty i właśnie nic w ciągu dnia mi nie spływa, czuję się komfortowo, makijaż wygląda dobrze. Jedyne, jakie mam zastrzeżenia, to niestety do tego pudru, chociaż na filtrze wygląda całkiem w porządku. Dajcie znać, co sądzicie, dajcie w ogóle koniecznie znać w komentarzach, czy wy się latem malujecie, albo jak wygląda wasz makijaż, jeśli go rzeczywiście już wykonujecie. Jestem bardzo ciekawa, czy lubicie się latem malować, czy raczej stawiacie na totalny luz i wersję bez make-upu. Piszcie koniecznie, jestem bardzo ciekawa. Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że w czwartek o osiemnastej. Trzymajcie się, buziaki, pa pa!